Siema. Nie, nie wiem jak, czekaj. Cześć, siemanko, witam, witam, witam! Będzie odcinek! O, jest jaki będzie odcinek, debilu. Dobra, spokój. Blacha, wstęp do odcinka nagrywamy, dobra?
Dobra.
Dobra, uwaga. Cześć, siemaneczko, ja jestem Thorek, ze mną dzisiaj jest Blaszka.
Siema, siema!
Siema, siema. I wpadliśmy na pomysł, jak porobić bornów do zera. Jeżeli wam się takie odcinki podobają, zostawcie łapkę w górę, wbijcie także do ziomeczka, do Blaszki, link do kanału macie w opisie, u niego będzie druga część, także koniecznie subskrybujcie, zostawcie łapkę i pozdro!
Ogłosi. Pozdro!
Pozdro.
Dobra, lecimy, lecimy. To mi się podoba, blacha.
No.
O, w końcu coś nielegalnego, znaczy nielegalnego. Jeszcze nie ma nic. Ja obecnie mam Discorda wyłączonego.
No.
Siedzę na TS-ie. Niestety, jak będzie jakaś aktualizacja regulaminu, no nie zobaczę go niestety. No nie mam jak. Nawet jakbym bardzo chciał, no ma niestety.
No.
Discord mam wyłączony. No unlucky, unlucky, no.
Czy są tu jakieś dymy?
Podobno. Ty.
A co robicie?
Lecimy ukraść jakieś rzeczy Bornom, wiesz?
Mega!
No, no, no. W sumie pewnie się zapytasz, czy coś konkretnego. Nie, jak najwięcej. Ale choina ładna.
To jak wchodzimy?
O, nie w tę stronę.
O nie, w tę stronę.
Oj!
Oj, ja jestem. O, gdzie jesteś?
Mikos wpłacił 5 złotych.
Ale nie wiem gdzie jeszcze.
Dorosły chłop.
A nie. Gdzie ty jesteś?
No to co? Co my tu mamy? Protection 4 klata. Protection 4 klata netherite'owa. Protection 4 klata. Buciki. Protection 4. Protection Unbreaking Feather Falling.
Gdzie ty wbiłeś?
O, kolejne Protection 4. O, buciki <laughs> Protection 4. Fajnie, fajnie. O, szulkerek. O! Ender cześcik. Fajny szulkerek.
Ej, jak ty się tam wbiłeś?
A, nie mogę, nie mogę. Ale to mogę potki sobie wziąć. Netherite'owy też sobie wezmę. O, zjem se tu owocka. No szkoda, szkoda bym powiedział. Do Ender Chesta.
Ja wiem do jakich mechanizmów.
Dobra, wejdźmy sobie tutaj. O, w fosie jestem w ogóle. O, fosa to może być przypał lekki.
He!
Fosa to jest jedyny przypał, jaki może być. Oni mają gdzieś dobudowę. Oni gdzieś mieli metro, nie? Ja nie pamiętam gdzie. <laughs> O, byczku, jakie F, czat? Jakie F?
Oho, jestem w bikonie.
Weź poszukaj prochu, ja tylko na chwilę się wrócę do bazy, zostawić to, co jąknęliśmy przed chwilą. Czat jeszcze tak, tak jak najbardziej czat, tylko bez sensu będzie tracić teraz te 3 sety.
O, dobra, mam.
Masz pro, no i elegancko.
Oj!
O to chodzi, o to chodzi. O, cyk, siemano. W ogóle jak ja daleko byłem. Od drugiej strony, dobra, tam jest gdzieś portal, nie? Ej, blacha, my możemy do nich portalem przecież normalnie wejść.
<gasps> Jestem w magazynie.
<laughs> No i o to chodzi, blacha. Bierz, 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 ja zaraz wracam.
Tylko taki zlinkowany ten magazyn trochę już.
Pytanie, czy Noirak schował te artefakty do siebie, do tego, do Ender Chesta. Nasz <laughs> magazyn to scam. Nie, wiesz, dostałem info od Boga, że ich magazyn to scam, także...
No.
<laughs> Oho, inwiaczek. Inwiaczek jak coś.
Dobra.
Ja tam wracam, stary.
Ja też.
Zostawmy nasze rzeczy. Zrobimy czat coś takiego, że ja na chwilę wam wyłączę grę i wezmę wszystkie swoje itemy, bo wiadomo, że na 90% zaraz Inwiaczek zrobi to samo, co my zrobiliśmy. Dlatego ja wezmę wszystkie cenne itemki, schowam je w jakiejś skrzynce pod ziemią, tak żeby nikt nie widział. O, Noirakcik też już wbił. Wyłączę wam, pójdę gdzieś coś rozwalić.
Wystarczy, abyście zabudowali skrzynię. Może i wejdą, ale i tak nic nie wezmą.
Ale zobacz, u nas skrzynki są zrobione jedna na drugiej, więc no sami widzicie, jak to wygląda, nie? A od przodu zabudować. O, to jest niegłupie w sumie. Zaraz przejdziemy się, zaraz się tam przejdziemy, czat. Wszystko posprawdzamy spokojnie. O, czekaj, ja miałem, czekaj. Ten jeden pomysł. No i to co? Chyba lecimy.
To ja może też, to ja może też.
No <laughs> dawaj, dawaj. Akcja ninja. Piesku, jeżeli nie wrócę, masz tu kotlet. Zjedz go sobie. Pamiętaj, że cię kocham i że wrócę do ciebie.
Już, już, już.
Trzymaj się. Zawsze będę o tobie pamiętał. Ja wiem, będziesz tęsknić. Zostawię ci dwa. Trzymaj się. Chodź ze mną, odstawię cię w bezpie... To nie jest mój... Dawaj mięso. Wyżygaj to, co... Jezus. Gdzie jest mój piesek?
Pracuję nad tym. Może wejść?
O! O, ty jesteś mój. Kochany.
Dobra, Thorek, chodź, chodź, chodź. Popa, popa, popa.
Dzięki. Żegnam się z pieskiem. Masz tu mięsko. Wrócę. Obiecuję.
Thorek?
Zabrałeś mięsko, to było na drogę, jak mnie nie będzie.
Jest live.
Oddaj mu No nie mogę, no. O, <laughs> tak, tak.
Pato. Pa, i to nawet ja jestem.
A to ty jesteś nawet, faktycznie. Podoba mi się na tabie, jak nasza twarz <laughs> wygląda. Bezpiecznie po prostu sobie, no tym bocznym portalem. Jeżeli nie zginę od szkieleta. O. Dlatego nie jeżdżę metrem, blacha. O! Kurde, nie w tę stronę.
Hejka Stasiek, można jakiś podpisik fajny?
O!
Peposzy.
O! A gdzie ja jestem? O! O! Siema. No, pewnie po to weszli, nie? Żeby wszystkie skrzynie... Eny proch? Są zombiaków chyba. Całkiem przytulnie.
Dobra, to idę, Thorek, idę.
O! No gdzieś jest, w środku gdzieś, nie?
A, to nie poczekałeś ze mną schodów tam widać.
Jolusek wpłacił 6 zł.
A no tak, w sumie. To czekaj, to spróbuję się wydostać. Wiesz co, oni chyba wbili i zabudowali już wszystko doszczętnie. Tak mi się wydaje, no.
Bo co, nie może wbić?
Nie, no wszystko jest zabudowane. O, może nie wszystko. Ohoho!
Oho!
Ohoho!
Ohoho!
Bardzo fajnie, 8 staków obsydianu.
O! Mine now.
Mine now.
Dobra, czyli rozumiem, że już nie leci do ciebie, czy już sam tam wbijesz?
Wiesz co, tutaj dużo nie ma już rzeczy jakoś bardzo. To już są zabudowane. Tak, skrzyneczki, dobra.
To któraś z nich po prostu.
Która z nich, tak?
Tu już byłem, Pepow. Tutaj też już byłem. Pokój skafa. O, poważny pokój widzę. Może być ciężko, czat. Tyłem. To chyba też nie działa tyłem. O, a nie, tutaj już byłem. O, o, tutaj też jeszcze nie. Co to jest za pokój z obsydianu? No nie, a gdzieś indziej? A, w tym obsydianie było serce gildii. Okej. Że tutaj. Wiecie, może się tam dostanę? Nie, ciężko będzie się tam dostać. Ciężko, utknąłem chyba na takim poziomie, że może być ciężko się dostać gdziekolwiek. Dobra, udaję. O, jestem w... Ale tu już byłem, tu jest pokój Eskacza. Dobra. Może stąd się da jakoś wyjść, coś jest za tą ścianą? Nie. Jestem cały czas w tym samym miejscu. O, krążę tak, czat. No niby mam jeszcze półtora staka ponad, nie? O! To jest dobrze, czat. Czekajcie, to jest dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze, to jest dobrze. Czat, oni tak mają wszystko zabudowane, nie? No, czekajcie, mam perełki jeszcze. Oni mają i tak wszystko zabudowane. Czekajcie, ja tu widziałem gdzieś lufcik, nie? Mi się wydawało. A, był. Serio? Udaję, czat. Monkas. Dobra, poczekajmy, aż trochę się mi zregeneruje. To Bóg jest? To nie jest Bóg. Jaki Bóg, co wy gadacie?
Co ty gadasz? Faktycznie! Oho. Czy ja tam przeskoczę? To może być ryzykowne. <laughs> Aha! No chociaż wróciłem, fajnie. Okej, jestem w fosie. Siema, haker.
Masz może tą gwiazdę? Bo ja muszę tylko gwiazdę potrzebuję.
O!
Tą z Withera.
To jest chyba już tutaj. W sensie już tu mogę niszczyć, nie? O to chodzi, czat. O to chodzi.